Taki króciutki, sześciominutowy odcinek. Będziemy grali w Draw Your Brainrot. Mm. A zatem zaczynamy, no rysujemy Madum. Tam jest Garama N Madum, ale to jest chyba Garama. Garama. Garam Ram. Dobra, dajmy tutaj taki biały. Gdzie to jest biały, widzowie? Jeżeli graliście w tę grę, to napiszcie w komentarzu. Dajmy tu. O. A, dobra, widzowie, ja wiem dlaczego, bo to trzeba, bo dałem biały kolor, to ja muszę... Teraz zrobię taką obramówkę. Dajmy takie zielone nóżki. Już to totalnie wygląda jak to. Dajmy, ludzie się nie znają na sztuce. A na pewno nie ci, którzy grają w Draw a Brainrot. Więc mogę być w miarę pewny siebie. Dajmy tutaj czarny. Widzowie, ja nie jestem najlepszym rysownikiem. Ten garamararam cały czas gada. Dobra, teraz dajmy szary. Taką czapeczkę mu narysuj. Dobra, no jakoś tak tam wygląda, chociaż wątpię, żebym wygrał. Ja przejdźmy parkour, a jeżeli przejdę, to mam trzy próby. Jeżeli przejdę, jeżeli przejdę raz, to zostawiacie komentarz. Jeżeli przejdę, jeżeli przyjdę za pierwszym, to zostawiacie komentarz, yy, to zostawiacie lajka. Jeżeli za drugim, to suba. Jeżeli za trzecim, to lajka i suba. Mamy lajka. Teraz druga próba. Teraz o subika, widzowie. Widzowie, jest już osiem tych subików. No i teraz subik. Jest już osiem tych subików, ale... Yy, no i obiecałem wam Brainrot God Lucky Blocka, ale coś mi się zacięło yy, z tym, z tym kupowaniem tych Brainrot God Lucky Blocków. A teraz o suba i lajka jest. E, ale coś mi się zacięło, więc jak będę tylko mógł, to kupię. Mm.
Ja głosuję na nic. Co? Nie rozumiem tych ludzi. Zagłosuję na to, bo to jest jakieś, nie wiem, to mi może zagrozić w wygraniu. No. Mówiłem, widzowie. Mówiłem wam. Co za pojedynek. Nie zdziwię się, jak będzie, jak wygra. To... Nie wierzę, no przecież to jest taki żart. Kto głosuje na takie kartki? Czemu tu nie ma mojego? Ale kliknę na to. No jak, czemu tu nie ma mojego, kurna, widzowie? O, jest! No moja musi wygrać, no. Jest to, Boże, ale jakim fartem. Skąd ten obraz? Go nie było. Jak ostatnia runda? No gdzie ja jestem? O, jestem, widzowie, jestem, widzowie! Mogę to wygrać, mogę to wygrać. I... I... No tylko przez obramówkę tamten gość wygrał. Dobra, miałem drugie miejsce, widzowie. I tak było nieźle. Mm, no dobra, teraz przechodzimy do, yy, do kolejnej rundy. Ale ja, widzowie, już się z wami żegnam. Mówiłem, że to będzie bardzo krótki odcinek. Yy, teraz rysujemy Simina Bombardina i ja narysuję tak po prostu, pokażę wam. Ej, ale ładnie mi wychodzi, ty. Na razie mi wychodzi ładnie. No dobra, widzowie, to już wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie suba i lajka. Ja wam już, ja was już żegnam. I do soboty najprawdopodobniej. Więc pa!